Cześć kochana. Dzwonię, żeby ci powiedzieć tylko, że przez kilka dni będę zajęta, bo jestem właśnie w Jeleniej Górze i coś mi się widzi, że będzie tutaj mnóstwo fajnej zabawy. Także skontaktuję się z tobą, jak tylko stąd będę wyjeżdżać, okej? Pozdrawiam, całuję, na razie. Cześć. Gotowi? Zapraszam.
Jelenia Góra to miasto zapomniane przez Warszawę i niedoceniane przez polskich turystów, choć jej potencjał turystyczny jest wręcz nieograniczony. Rzut beretem stąd w góry, rzut beretem do popularnych miejscowości wypoczynkowych. A jednak częściej można tu spotkać turystów z Niemiec, Czech, Francji czy Wielkiej Brytanii niż z Polski. Nie tylko potencjał kulturalno-przyrodniczy wyróżnia to miasto na mapie Europy, ale i jego niezwykłe położenie, bo Jelenia Góra to okno na zachodnią Europę.
Jesteśmy miastem, które graniczy bezpośrednio z innym państwem, dokładnie z Republiką Czeską. I ta granica biegnie już wierzchowiną Karkonoszy. Jest to na wysokości tysiąca czterystu dwudziestu czterech metrów. Ciekawostką jest to, że Jelenia Góra y, leży na wysokości trzystu dwudziestu pięciu do trzystu czterdziestu metrów, ale najniższe miejsce, jakie znajduje się na terenie miasta, jest w Borowym Jarze na końcu świata. Jest to wysokość trzysta jedenaście metrów. Jelenia Góra jest pięknym miastem i właśnie stąd możemy zawsze udać się w piękne góry, które nas otaczają, czyli góry yy, Karkonosze, góry Izerskie, Rudawy Janowickie, góry Kaczawskie.
Stąd do Warszawy jest prawie pół tysiąca kilometrów, a do Pragi sto pięćdziesiąt, do Berlina zaledwie trzysta. Mieszkańcy Jeleniej Góry czasami żartują sobie, że tak naprawdę mają aż trzy stolice.
Jak powstała Jelenia Góra? Bolesław Krzywousty przybył ze swoją drużyną na polowanie w te okolice i goniąc za jeleniem zobaczył go na wzgórzu, a między rogami płonął złoty krzyż. Postanowił w tym miejscu założyć gród warowny, który rozwinął się przez wieki w piękne i bogate miasto. Natomiast jego mieszkańcy upamiętnili to zdarzenie, umieszczając jelenia w swoim herbie.
Prawidłowy i przyzwoity rozwój miasta rozpoczął się w trzynastym wieku, a jego dynamiczny rozwój zaczął się w siedemnastym osiemnastym stuleciu. Wyniki tego działania, tego rozwoju są widoczne do dnia dzisiejszego w postaci wysokiej klasy zabytków architektonicznych, kultury materialnej i kultury duchowej. Zapraszamy do Jeleniej Góry, najlepiej naocznie się z tym zmierzyć.
Jeleniogórska Starówka, moim zdaniem jedna z najpiękniejszych w Polsce, być może dlatego, że cały średniowieczny układ urbanistyczny jest tutaj doskonale zachowany. Nie trudno jest więc sobie wyobrazić, jak to miejsce wyglądało osiemset lat temu. Stary rynek, na środku ratusz, a wokół pięćdziesiąt pięć doskonale zachowanych kamieniczek z podcieniami. Budowali je ci najzamożniejsi na Dolnym Śląsku kupcy w siedemnastym i osiemnastym wieku. No jak dla mnie za klimat piątka z plusem.
W Kotlinie Jeleniogórskiej jest też więcej zamków na kilometr kwadratowy niż w ich zagłębiu nad rzeką Loarą we Francji.
Ten teren nazywany jest przez znawców Doliną Pałaców i Ogrodów. Tutaj jest około trzydziestu trzech budynków rezydencjonalnych, czyli około no, pięciu wspaniałych zamków, dwory renesansowe, pałace klasycystyczne, również barokowe. Naprawdę jest, jest gdzie wypoczywać, co oglądać.
Park miniatur w Kowarach pod Jelenią Górą to dosłownie Dolny Śląsk na dłoni.
Najpiękniejsze polskie zamki, pałace i jeleniogórska starówka. Wszystko na trzech dziesiątych hektara powierzchni.
I choć każdy budynek jest tu dwadzieścia pięć razy mniejszy od pierwowzoru, to autorom makiet udało się odtworzyć wiele bardzo drobnych szczegółów.
Wieżyczki górne to renesans włoski i francuski. Tu na rogu i z przodu trochę orientalizmu. I zwróćcie uwagę jeszcze na tą wieżę. Jest ona przekręcona w stosunku do całego pałacu, zatem całość jest niesymetryczna i tak naprawdę, słuchajcie, nie mamy zielonego pojęcia, dlaczego tak zrobili. Może po prostu chodziło o to, żebyśmy się dzisiaj zastanawiali, dlaczego tak jest.
Prace nad każdą makietą trwają po kilka miesięcy i pochłaniają od dwudziestu do nawet dwustu tysięcy złotych.
Duże pieniądze nie odstraszają jednak pomysłodawcy projektu, który myśli już o budowaniu kolejnych obiektów.
Spełnieniem mojej tęsknoty za ojczyzną jest budowanie tego parku, również tych pałacy wszystkich w miniaturze na jednym miejscu dla tych, którzy tutaj w regionie może mają czasami za mało czasu, żeby te pałace zmieniać, zwiedzać. Może też nie mają możliwości w sensie tym, że to są własności prywatne, a może niektóre nie są już w tym pięknym stanie jak kiedyś. I to właśnie zbudować tak, jak to kiedyś wyglądało, jak maszyna czasu, prawda, kiedyś w tamtych pięknych królewskich czasach i teraz kiedyś może to wszystko będzie odbudowywane, podobnie jak ten pałac, który jest w tej chwili w Wojanowie odbudowywany.
Jelenia Góra ze względu na swoje położenie nie jest miastem przemysłowym, choć działa tu kilka dużych firm, które napędzają lokalną gospodarkę. Tu na przykład produkuje się słynne moherowe berety, o których dzięki politykom mówi cała Polska. Tu działa też firma P M Poland S A, która w uzdrowiskowej dzielnicy miasta projektuje i wytwarza kompletne ciągi technologiczne do produkcji papierów higienicznych oraz papierów pakowych dla przemysłu papierniczego.
W naszej fabryce rozwijamy głównie dwie linie, produkty tissue i produkty packaging. W dwóch liniach, IntelliTissue i IntelliPackaging.
Dzięki nowoczesnemu procesowi technologicznemu, opartemu o zintegrowany system zarządzania jakością, środowiskiem oraz system bezpieczeństwa i higieny pracy, ponad dziewięćdziesiąt procent projektów realizowanych jest przez tę jeleniogórską firmę w Niemczech, Francji, na Ukrainie, w Czechach i Stanach Zjednoczonych oraz w Indonezji i Chinach.
Ja wiem, że to dla was nic nowego, wiem, że ścieżki rowerowe są właściwie w całej Polsce, ale tak piękne krajobrazy możecie mieć tylko tu, na południu naszego kraju. Jeleniogórskie P T T K opracowało plan piętnastu wycieczek po okolicach. W ciągu piętnastu dni zwiedzicie te najpiękniejsze miejsca. Ja będę cały czas was o tym przekonywać, że rowerem bezpieczniej, łatwiej i zdecydowanie przyjemniej. Będziemy o tym mówić jak często się tylko da.
Rowerami można zjechać całą Kotlinę Jeleniogórską, wjechać na jeden z popularnych karkonoskich szczytów albo dojechać do Łysej Góry, gdzie rower można zamienić na nietypowy dwukołowy pojazd, który bije rekordy popularności w Polsce.
Jesteśmy siedem kilometrów od Jeleniej Góry na Łysej Górze. Wypadałoby tutaj sfrunąć na mietle, ale mietły nie znalazłam, ale znalazłam coś innego. Zjeżdżaliście kiedyś na hulajnodze? Proszę bardzo.
Zjazdy na specjalnej hulajnodze po porośniętych trawą stokach to odskocznia dla tych wszystkich, których nuży przyspieszony puls cywilizacji. Dwukołowiec, który wbrew pozorom jest bardzo stabilny, rozpędza się do prędkości kilkudziesięciu kilometrów na godzinę, dostarczając zjeżdżającym wielu niezapomnianych emocji. Na hulajnodze można sunąć prosto w dół albo slalomem jak na nartach. Wszystko zależy od waszej wyobraźni. Po każdym zjeździe można bez kłopotu podjechać wyciągiem talerzykowym do górnej stacji, by za chwilę znowu znaleźć się na dole.
Ale jazda! Mam nadzieję, że niedługo będzie z tego dyscyplina olimpijska.
Tę czynność można powtarzać godzinami, bo nie ma chyba lepszej frajdy niż zjazd na hulajnodze i to nie z byle czego, bo ze stoku narciarskiego.
No czego to ludzie nie wymyślą? Nie można na nartach latem, no to trzeba sobie znaleźć jakiś inny środek lokomocji. Ręce bolą, ale jest śmiesznie.
Hulajnoga jest pięknym sportem, pięknie się na nich jeździ i naprawdę nie, nie trzeba koniecznie umieć jeździć na nartach, żeby wjechać na hulajnodze. Tutaj są tak przepiękne tereny. Łysa Góra jest położona w Górach Kaczaskich, w związku z powyższym no to jest właściwie jedyny ośrodek tutaj w tym rejonie, a myślę, że i w Polsce, gdzie można jeździć na hulajnodze.
A gdzie to pani podpatrzyła?
Podpatrzyłam w Czechach. Byłam przypadkowo w Harrachowie.
Długo trzeba się uczyć takiej jazdy?
Nie. Niedługo można stanąć na hulajnodze i jechać. Zresztą wystarczy popatrzeć na mnie. Mam już określony swój wiek, a jednak zjeżdżam bez żadnych kłopotów i podjeżdżam wyciągiem do góry.
Miałam wam pokazać jeleniogórską starówkę nocą, ale sami wiecie, jak to jest. Polskie miasta bywają nocami ospałe. Dlatego mam inną propozycję. Dlaczegożby nie odwiedzić naszych sąsiadów? W końcu to tylko sto pięćdziesiąt kilometrów, czyli półtorej godziny autostradą. Witam was w Pradze.
Matka miast czy miasto stu wież, jak mówią o Pradze turyści, bez względu na porę roku i godzinę jest dosłownie szturmowane przez turystów z całego świata. Nocą Wełtawa, praska rzeka, wygląda jak Polska Marszałkowska w godzinach szczytu. Statki wycieczkowe płyną jeden za drugim, podobnie jak rzeka ludzi, która nieustannie płynie przez najsłynniejszy most na świecie, most Karola. To chyba jedno z najbardziej międzynarodowych miejsc na świecie.
Starówka w Pradze, jedno z najbardziej kultowych miejsc w Europie. Za chwilę minie północ, a mnie w ciągu trzech minut dosłownie minęło osiemset czternaście osób, dziewięć psów i na szczęście tylko jedna kaczka. Najbardziej zachwycające jest to, że prawie w ogóle nie słychać języka czeskiego, są za to wszystkie inne języki świata. Jest bosko.
Turystów do Pragi przyciągają monumentalne gmachy zbudowane we wszystkich możliwych stylach architektonicznych, które nocą są różnobarwnie iluminowane. Wąskie brukowane uliczki z niezliczoną ilością sklepów, kawiarni i pubów oraz klimat, którego mogą miastu pozazdrościć wszystkie metropolie świata. Tu zapomina się o problemach, bo kto w stolicy Czech miałby na nie czas? Po niedospanej nocy koniecznie musicie pojechać do Cieplic, dziś dzielnicy Jeleniej Góry, by zregenerować siły w najstarszym w Polsce, a niektórzy mówią, że i w Europie uzdrowisku. Ciepłe źródła termalne z czynnym związkiem siarki i dużą zawartością krzemionki i fluoru, bijące tu z głębi ziemi, istnieją już od tysiąc dwieście osiemdziesiątego pierwszego roku.
To są najcieplejsze źródła w Polsce i praktycznie cała dzielnica, całe Cieplice są na tych źródłach. Nasze odwierty, bo obecnie jest tak duże zapotrzebowanie na wodę, że źródła takie naturalne już nie wystarczają. Odwierty mają nawet do dwóch kilometrów głębokości. No i ta woda ma, tak jak mówiłem, do dziewięćdziesięciu stopni i przy zabiegach używamy właśnie tej wody mineralnej. Czyli nie tak jak często się robi zwykłej wody z kranówki tak zwanej, tylko wody mineralnej.
Woda o leczniczych właściwościach wykorzystywana jest w Cieplicach przy trzydziestu sześciu różnych zabiegach, między innymi do leczenia schorzeń narządu ruchu,
Przed sobą łapki, łączysz i młyneczki.
do leczenia schorzeń układu moczowego, a także wykorzystywana jest w okulistyce.
Moje bardzo suche oczy teraz są po prostu w raju. To jest chyba jedyne miejsce w Polsce, gdzie można nawilżać suche oko.
Uzdrowisko słynie też z masaży, które potrafią postawić na nogi nawet najbardziej zmęczonych życiem ludzi.
W takim masażu, żeby był i przyjemny, i żeby jeszcze był leczniczy, to co jest ważne? Siła, czy dokładność, czy długość tego masażu?
I siła, i dokładność, i stopniowanie nacisku. Począwszy od bodźców lekkich po bodźce mocniejsze.
Popularność uzdrowisku przyniosła królowa Marysieńka Sobieska, która pod koniec siedemnastego wieku przechodziła w Cieplicach kurację. Teraz z kuracji w polskich górach korzystają nie tylko Polacy, Czesi czy Niemcy, ale też Australijczycy i Amerykanie.
Krucze skały w Szklarskiej Porębie. W sezonie każdego dnia sprawdza swoją odwagę i pokonuje swój strach około dwustu osób. Podobno po tybetańskich mostach, które za chwilę wam pokażę, przechodzą nawet dzieci. No to oznacza, że ja też się muszę z tym zmierzyć. Zobaczcie z czym.
W Szklarskiej Porębie można zmierzyć się ze swoimi słabościami. Wystarczy przełamać swoje lęki, by zabawa na wysokości stała się frajdą, która nie wywołuje dreszczy i zawrotów głowy. Pierwszym stopniem trudności jest spacer po tym moście tybetańskim. Niby nic trudnego, a jednak. Most zbudowany z kilku lin i paru drewnianych klepek rozpięty jest pomiędzy dwoma skałami. Pod nogami czterdzieści metrów w dół rwący potok, a nad głową chmury. Czas pokonania trasy nieograniczony. Wahadło zarezerwowane jest dla najbardziej odważnych, bo trudno nie mieć emocji balansując na dwóch linach na wysokości dwudziestu pięciu metrów.
Czyli dwie liny mnie trzymają, tak? Jedna z przodu, jedna z tyłu.
Ta z tyłu to będziecie później pracowała, teraz
Aha, podczas powrotu.
tak. Już wyluzuj się, oddychaj.
Chyba najbardziej na świecie zawsze bałam się wysokości i tu postanowiłam, że przełamię te swoje lęki. I udało się. I teraz y, myślę, że to, co wydawało mi się na początku najtrudniejsze, już będę mogła zrobić. Po tym wahadle. Tak się zdarza?
Znaczy to jest normalne. Na początku wyobrażenie nasze na temat naszych możliwości jest bardzo ograniczone. Sami siebie ograniczamy. Po pierwszej konkurencji, gdzie, dzięki której zdobyłaś zaufanie do sprzętu, do instruktorów. Druga konkurencja bardzo trudna. Przyznam się szczerze, dla ciebie powiem, że, że no niestety najtrudniejsza tutaj. Spowodowała, że już nie boisz się nawet skoku tętna, ciśnienia. No teraz ta konkurencja dla ciebie że naprawdę na samym końcu powiem, że była po prostu łatwa i przyjemna.
Czyli udało mi się dzisiaj pokonać to, co zawsze było dla mnie problemem.
Pokonać własne słabości, lęki oczywiście.
Chyba nikt nie ma wątpliwości, że ten wyjątkowy karkonoski klimat może inspirować. I tak też się dzieje. Tu umysły muzyków, plastyków czy aktorów pracują na najwyższych obrotach. Tutaj powstała tradycja teatrów ulicznych. Tu w okolicy jest teatr na najwyższym poziomie w Polsce i to dosłownie, bo osiemset metrów nad poziomem morza. Nie ma właściwie miesiąca, żeby w Jeleniej Górze albo w okolicach nie było jakiegoś festiwalu, przeglądu czy happeningu. Podczas planowania urlopu chyba warto pamiętać, że w Jeleniej Górze na początku sierpnia teatr wychodzi na ulicę i to teatr międzynarodowy. Dziękuję bardzo. Zgadza się?
Tak, od dwudziestu czterech lat, bo to już dwudziesta czwarta edycja festiwalu, przyjeżdżają do Jeleniej Góry na początku sierpnia zespoły.
Mhm.